When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Chcę poinformować, że dopiero jedna osoba zgłosiła się po swoje nagrody. Jest to osoba, która wygrała akurat tutaj 0,2 Ethereum. Resztę osób proszę o kontakt do piątku, bo osoby rezerwowe już właśnie się zgłosiły, a te osoby, które wygrały, nie zgłosiły jak na razie się, ale oczywiście macie jeszcze troszkę czasu, także na spokojnie. Przechodząc do tego, co dziś będziemy mówić w tym filmie, to Bitcoin rośnie, a wolumen nie do końca, czyli sprawdzimy sobie, jak stoi wolumen przy tej wzroście ceny i przy ostatnich atakach na 10 tysięcy dolarów. Oprócz tego uwaga na tą kryptowalutę Ruzę, powiem dlaczego. Trzecia sprawa, potężne spadki na AMPL-u. No i czwarta, ostatnia sprawa, to jest główny temat tego odcinka. Chcę mocno dziś poruszyć i rozwinąć temat naganiaczy na różne piramidy finansowe na polskim YouTubie. I czy ten okres się właśnie skończył. Prosiłem Was jeszcze wczoraj o to, żebyście wyrazili swoje zdanie na temat długości filmów. Wiem, że troszkę we wczorajszym filmie przesadziłem, ale to wszystko przez te rozlosowywanie tych nagród, tam troszkę minut doszło, więc tak jak mówiliście, filmy tak 15-20 minut są jak najbardziej ok dla większości przynajmniej osób, parę osób chciało krótsze, ale tak jak mówię, no raczej zostaniemy przy tej formie. Jak będzie o czym gadać, to po prostu będę mówił, jak nie będzie o czym gadać, no to albo zrobię jeden film na 2 dni w tym momencie, albo no cóż, będzie on po prostu krótszy. Dobra, przejdźmy sobie na rynek. Jeżeli chodzi o ceny kryptowalut, to bardzo one się nie zmieniły od wczoraj, czyli Bitcoin dalej stoi przy 11 tysiącach dolarów, Ethereum dalej koło 320, no i pozostałe kryptowaluty też. Tutaj z czołówki to wczoraj akurat wyskoczył dość mocno XRP, zahaczył już kosztował 24 centy, także widziałem na wykresie, przebił tą taką długą, długą linię trendu spadkowego i się wybił powyżej niej, także zobaczymy, czy pociągnie ze sobą dalsze wzrosty. Co jeszcze z czołóweczki? EOS ponad 3 dolary wyszedł. Tutaj z kryptowalut to Dash tam jakieś 7,5%. Raczej standardowo, no i oczywiście AMPL minus 30%, ale do tego przejdziemy sobie jeszcze później. Jeżeli chodzi o wykres chciwości, tutaj ten indeks, no to delikatnie spadliśmy, delikatnie stonowaliśmy. Zapewne chodziło o to tak, 11 tysięcy dolarów atak 76, nie było ataku na wyższe kwoty, no to dobra, przystopowaliśmy troszkę z tą chciwością i na razie gdzieś tam stoimy w blokach i czekamy, co się będzie dalej działo. No więc ciekawa sytuacja, ale przejdźmy sobie właśnie, tak jak powiedziałem, na wykres Bitcoina, bo dla mnie jest to troszkę zastanawiające. Zobaczcie, tu mieliśmy te ataki na 10 tysięcy dolarów, 10,5 tysiąca dolarów. Raz, dwa, trzy, cztery tak naprawdę ataki. No i zobaczcie, jaki to był duży wolumen na tych wszystkich atakach. Później nic, nic, nic się nie działo, chociaż staliśmy gdzieś w okolicach 9200, 9,5 tysiąca i nagle w ciągu jednego dnia potężny wolumen, chociaż i tak był on tu mniejszy niż te wolumeny tutaj. No i dzisiaj, wczoraj już troszkę mniejszy wolumen i dzisiaj jak na razie mamy godzinę 15:50, więc już powiedzmy dość późno. Ten wolumen dalej nie jest jakiś ogromny.
Dziwi mnie to, że właśnie przy tych wzrostach jednych, przy takim dużym ruchu ceny, ten wolumen nie jest zbyt duży. Co to może oznaczać? Oznaczać to może to, że płynność rynku, płytkość rynku jest dość spora i w tym momencie wystarczyło mniejszą gotówkę mieć, mniejszą ilość tych tetherów, czy tam za co ludzie kupowali tego bitcoina, aby tą cenę wywindować do góry. Ktoś tam liczył, że do takiego ruchu było potrzebne kilkanaście czy około 20 chyba milionów dolarów, żeby to się wszystko tak wybiło. Ta świeczka gdzieś potrzebowała takiej wielkości tutaj kapitału, żeby ten ruch bitcoina był tak duży i tak szybki. No i na razie, tak jak mówię, jak sobie zejdziemy gdzieś tutaj do świeczek chociażby godzinowych, tak, zejdźmy sobie na godzinówki, no to widzimy, mamy tutaj jakąś konsolidację w tym momencie w okolicach tych 11 tysięcy dolarów. No i jak to analitycy mówią, tu sobie wyrysowują oczywiście kreskę po tych tu szczytach. Tutaj, no to jak nie, oni to rysowali tu chyba, z tego co widziałem, od knota, więc w teorii wyłamaliśmy tą teraz linię trendu jakąś i powinniśmy iść do góry już. Gdzieś tam ktoś rysował, że dopiero jak wybijemy 11 400, nie wiem jak on to rysował, gdzie, na jakiej giełdzie, może jakaś inna cena trochę było, to dopiero gdzieś będzie atak na te wyższe no, kwoty po prostu. Ale ja tu nie jestem analitykiem, skończę z rysowaniem tych strzałek, bo tak naprawdę to one nie mają kompletnie znaczenia. Jak ktoś będzie chciał, tak jak tutaj, wrzucić taki potężny kapitał, naciśnie kup, no to cena poleci do góry, jak naciśnie sprzedaj, to cena poleci w dół i przebijemy się przez jądro ziemi. Nic więcej nas tu po prostu nie czeka. Przynajmniej to jest moje zdanie, oczywiście wiele osób, tak jak mówiłem, pod tą analizę techniczną gra, ja z niej raczej nie korzystam. Tylko te jakieś linie takich oporów na przykład, to jest to, na co ja przynajmniej patrzę tutaj, gdzieś tam próbując tradować, chociaż ostatnio tego nie uskuteczniam za dużo, no bo są inne okazje w tym momencie na rynku, które nie wymagają aż poświęcenia tyle czasu, tyle siedzenia przed wykresem, żeby zarobić dość dobre pieniądze. Dobra, chcę jeszcze wspomnieć o tej kryptowalucie ruze, bo wiem, że ona już jest na Uniswapie, wiem, że bardzo dużo osób ją teraz kupuje i chcę tylko ostrzec pewne osoby, które jakby są może nie do końca tego świadome i widzą, że nagle ten urósł w ciągu dnia o 200-300%, żebyście uważali z kupowaniem tej kryptowaluty. Po pierwsze, ona może w ogóle nie uruchomić tego rebase'a całego. Jest jakaś informacja, że na początku sierpnia lub w połowie sierpnia ma ten rebase zostać uruchomiony. Poza tym sprawa wygląda tak, że te tokeny już są na Uniswapie do handlu. No i wiem, że ta cena, bo sam patrzyłem, skacze naprawdę. W ciągu godziny potrafi skoczyć o 300% do góry i o 400% w dół. Także jeżeli chcecie sobie pohandlować na tym na przykład, to mega, mega uważajcie. Oczywiście mówię to dla osób niedoświadczonych. Osoby doświadczone na tym po prostu potrafią wykręcać bardzo fajne kółka. Co to są kółka? Kółka no po prostu kupujecie gdzieś na dołku, sprzedajecie od razu na górce, bo widzicie, że jest duża zmienność tej ceny. Znowu czekacie na dołek i takie kółka kręcicie i sobie po prostu cały czas zarabiacie, tak? Tylko uważajcie, jak się, wiecie, jak w kółko wejdzie szprycha i się wywalicie na Chciałem powiedzieć głupi ryj, no dobra, już to powiedziałem. No i niestety, ale kupicie gdzieś tam, będziecie chcieli kupić na dołku, a ta cena już nie wróci i cena poleci do góry, no bo dość mocny wolumen na tej kryptowalucie jest, także zawodowcy niech się bawią, a dla amatorów radzę tutaj po prostu z tym uważać. Przejdźmy do tematu kryptowalut AMPL. Najpierw zerknijmy sobie na wykres i od tego wrócimy. No mamy potężny dzisiaj spadek tej kryptowaluty w cenie. Tutaj był rebase, odbiliśmy, no i nawet fajnie zaczęliśmy iść do góry, po czym niestety, ale przyszły mocne spadki i zahaczyliśmy tutaj na KuCoinie dolar gdzieś 5, dolar 4, jak pokazuje przynajmniej ten wykres na TradingView. Bardzo duży knot od dołu, RSI tak samo tutaj na wyprzedaniu, bardzo duży wolumen. No i jak widać teraz obydwie świeczki z bardzo dużymi knotami na dole, tak zwane świece przenikania się. Jeżeli ta świeca tutaj, która się teraz na godzinówce kreuje, zamknie się tym swoim korpusem powyżej tej górnej bandy tej świecy spadkowej tutaj ostatniej, no to w tym momencie powinno to być zmiana trendu i powinniśmy gdzieś lecieć do góry w tym momencie i powinniśmy odbić od tej ceny. Oczywiście to jest tylko nauka analizy technicznej, sam powiedziałem, że nie do końca w to wierzę, ale jeżeli ktoś to stosuje, no to chciałem się pochwalić tutaj swoją elokwencją, bo kiedyś przeszedłem cudowny kurs analizy technicznej, także coś tam o tym powiedzmy z teorii chociaż wiem. Skąd te spadki? Oczywiście można wróżyć sobie z fusów, z różnych poziomów, ktoś się po prostu chciał skeszować i się skeszował, no i cena spadła, ale jest bardzo ważna informacja, którą ja zobaczyłem dopiero dzisiaj i niestety nie mogłem jej Wam podać wczoraj, bo tej informacji nie miałem. Jakbym ją miał, może bym zagrał inaczej, może nie, nie wiem tak naprawdę. O co chodzi? Chodzi o to, że aż 27 walletów, 27 portfeli otrzymało, odblokowano im ich AMPL. Są to advisorzy i są to inwestorzy wcześniej w ten projekt. Ta cena w tym momencie tych ich kryptowalut, tych AMPL-ów, to jest 30 milionów dolarów. I zobaczcie na przybliżeniu. Tutaj oni mieli te odblokowane tokeny i zobaczcie, co nagle się stało. Boom, cena poszła w górę, tutaj jest odbicie, no i w tym momencie jesteśmy jeszcze niżej na market capie. W tym momencie, jak im odblokowali te coiny, to oni je po prostu w bardzo dużej ilości, jak zobaczycie sobie na Etherscanie, spuścili w kanał. Dziwi mnie to, że po takiej cenie dolar 60, dolar 70, że nie czekali na tą wyższą cenę, ale widocznie oni i tak już mieli tych tokenów na tyle, że im to różnicy całkowicie oczywiście nie robiło. Więc no niestety, ale 30 milionów w AMPL-ach, no to jest kupa setek tysięcy tych tokenów. I w tym momencie muszą się znaleźć chętni na odkupienie tych tokenów, no bo jeżeli tacy się nie znajdą, to oczywiście cena poleci jeszcze niżej, tak? No ale na razie jak widać ten skup gdzieś tutaj się rozpoczął. Oczywiście ta cena, którą ja Wam teraz pokazuję za godzinę, zanim zrenderuję ten film, <clears throat> może się zmienić, polecimy jeszcze niżej albo polecimy jeszcze wyżej, nie wiadomo, więc jakby nie przykładajmy się bardzo tutaj do tej do tego wykresu, który ja pokazuję, bo zaraz to się może zmienić. Wczoraj Wam pokazywałem, że było chyba $1,80, a nagle spadło do $1,50, także zostawmy to w spokoju. Ale trzeba wiedzieć, że naprawdę te spadki tutaj mogły być spowodowane właśnie tym, widzicie tutaj, otrzymali te tokeny w ilościach 9 milionów tokenów, 6 milionów 400 tokenów. To naprawdę potrafi zaburzyć takim rynkiem, który tak naprawdę kreowany jest wokół dwóch giełd, Uniswap oraz KuCoin, bo tak naprawdę pozostałe giełdy są marginalne. Dzisiaj AMPL jeszcze wszedł na kolejną giełdę, także jakby cały czas ten projekt się rozwija, portfeli przybywa coraz więcej, coraz więcej, więc jakby widzę potencjał w tym, że to nadal nie upadnie, nadal, tak jak powiedziałem, nie sprzedałem żadnego swojego tokena. Jakbym wiedział o tej informacji wczoraj, zapewne bym to zrobił. Część bym sprzedał, żeby odkupić dzisiaj, bo to było pewne, że jak oni uzyskali tak dużą ilość coinów, to będą to chcieli w jakiejś części sprzedać, żeby te zyski swoje, chociażby ten wkład, który poczynili parę lat temu, bo to IEO miało miejsce w 2018 roku, czyli 2 lata mieli zamrożony kapitał, że chcą to teraz po prostu odzyskać. No logiczne, tak? Jakbyście inwestowali w firmę 2 lata temu i przez 2 lata mieli zamrożone środki, no to w końcu jak otrzymacie te tokeny, to chcielibyście coś z tego zarobić, a w tym momencie jak jeszcze im się te tokeny pomnożyły, no to już w ogóle kupa, kupa kasy tak naprawdę. Na razie, tak jak powiedziałem, nie ruszam, nie dokupiłem nic więcej, mam wystarczającą ilość według mnie tokenów. Dzisiaj na razie rebase się szykuje około 5%, czy tam, no tak, 5% na ten moment, bo pamiętajcie, że liczymy średnią cenę wolumenową. Jeżeli nie wiecie, jak to sobie zrobić, to wchodzicie na TradingView, wchodzicie we wskaźniki, wpisujecie VWAP, ten wskaźnik i to jest średnia wolumenowa z 24 godzin. Pokazuję Wam się tutaj, średnia cena ważona wolumenu na sesję, tak? No i ta kreseczka tutaj, ta niebieska linia, to jest właśnie ta średnia wolumenowa. I widzimy, że w tym momencie to jest $1,46, a nie $1,30 czy $1,06. To o tym pamiętajcie i od tej ceny liczcie dopiero rebase. Dobra, no także czekamy na rozwój sytuacji tutaj z tym tokenem. Zobaczymy, co będzie się dalej działo. Ja jestem dobrej myśli, oczywiście wiem, że sporo hejterów już się tutaj odezwało, że no to już koniec projektu, ha, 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 wszyscy mówili, że przecież spadnie, tak? No i też trzeba pamiętać, że mówiąc o tej średniej, to nawet jakby to spadło do 1 centa zaraz na godzinę i ludzie by to wykupili, to ta średnia i tak by się utrzymała wysoko, bo taki jeden spadek krótki nie zwaliłby tej średniej wolumenowej tak nisko, żebyśmy weszli na ujemny rebase. Poza tym, jeszcze kontynuując na chwilę, jakbyśmy weszli na ujemny rebase i mielibyśmy dostać, nie wiem, minus 1, minus 2% tokenów, to nie byłoby to straszne dla większości z nas, którzy już siedzą w tym projekcie od jakiegoś czasu, bo to by był tylko 1 czy 2% z tych tokenów, które my posiadamy w tym momencie. Nie wiem jak wy, ale ja jestem przynajmniej bardzo fajnie na plusie. Większość z nas na Discordzie też jest na plusie, więc tak jak mówię, nie mielibyśmy się tutaj chwilowo czego obawiać, chyba że sytuacja utrzymałaby się, nie wiem, przez 2 tygodnie, przez 3, no to oczywiście byśmy się musieli tutaj pomyśleć nad ewakuacją i wyjściem na zero albo na delikatnym tylko plusie. Dobra, Świeczka się zamknęła, tak, świeczka się zamknęła, no tutaj korpus jest tak w 3/4 tej świeczki tutaj poprzedniej, także <clears throat> jeszcze nie widziałbym tutaj takiego potwierdzenia tych wzrostów, tego odbicia się, także zobaczymy, jak kolejne świeczki będą się tutaj generowały, bo tak jak mówię, możemy jeszcze spokojnie polecieć w dół, jak jeszcze będą tą cenę chcieli zepchać. Dobra, no i widzicie tytuł tego filmiku. Tytuł tego filmu to jest: czy koniec naganiaczy na polskim YouTubie, koniec naganiaczy na piramidy finansowe, koniec naganiaczy na Dascoiny, na Cloud Wallety, na te wszystkie inne gówniane projekty oparte na zmyślonych osobach, oparte na osobach, które miały fałszywe dane, fałszywe zdjęcia wszędzie powklejane, fałszywe po prostu imprezy dla tysięcy ludzi opłaconych, aktorów i tak dalej, i tak dalej. Czy koniec z tymi osobami, które po prostu promowały takie projekty? Czy w dobrej wierze, czy nie w dobrej wierze, to już jest inna bajka. Według mnie większość z tych osób wiedziała, w co się pakuje, wiedziała, że większość z tych projektów jest po prostu lewa. Jeżeli nie wiedziała, no to oczywiście też ich jakby tutaj sprawa. Mówię głównie tutaj o tym panu. Nie spodziewałem się, że będę go pokazywał tutaj na swoim kanale. Jak widzicie, obejrzałem sobie kilkanaście, kilkadziesiąt jego ostatnich filmów i mega, mega się zdziwiłem. Nie oczywiście na plus. Mega się zdziwiłem informacjami, które nam tutaj wszystkim przekazał. Ja wiem, że bardzo duża część z tych osób ogląda mnie, bo widziałem w ich filmikach gdzieś podtwarzane moje filmy. Teraz o AMPL-u jak mówią, to też podają jako źródło moje filmy. Także wiem, że te osoby, które naganiały na różne gówniane projekty, które poupadały i na których ludzie stracili kupę milionów złotych, dolarów, euro, oglądają te filmy. Jeżeli chodzi tutaj o pana Damiana, to ostatnio on bardzo dość mocno pocisnął na giełdę CoinCasso. Zainwestował tutaj sam, z tego co mówi, ponad 1 milion złotych, czy prawie 2 miliony złotych w tokeny, które miały przynosić jakby dywidendę od zysków na giełdzie CoinCasso. No a na razie, jak sam powiedział, zarobił tam może z 50 dolarów przez półtora roku, od kiedy te tokeny ma. Dlaczego? No bo na CoinCasso oczywiście właśnie nie ma żadnego wolumenu. Niestety, ale giełd na rynku jest całe mnóstwo. Ta giełda nie wyróżnia się niczym szczególnym. Na jej platformie jest, nie wiem, 6, 7, 8 par walutowych może, jak ja tam kiedyś patrzyłem. Także no, czym ona się ma wyróżniać, tak? Teraz dodali dźwignię. Dźwignia też jest na dziesiątkach platform na internecie, gdzie jest wolumen, a tutaj nie ma wolumenu, więc no jakby nie ma szału, nie ma szans, żeby ta giełda przynosiła zyski. No i w tym momencie tutaj są krzyki, że właśnie, że twórca tego projektu, że ma zrobić to i to, żeby ta giełda zaczęła żyć. Wszyscy, którzy gdzieś tam kupowali na lewo te tokeny za niższe ceny, że są frajerzy i tak dalej. No ogólnie bardzo mocno tutaj można pooglądać i dowiedzieć się różnych informacji na temat właśnie tego, jak to Cloud Token działał, jak dascoin działał, że to wszystko to było gówno i że ludzie się z tego szybko wymiglowali, bo czuli, że to jest lewy, lewy niestety biznes i niektórzy zostali tutaj do końca i popłynęli z naprawdę grubymi pieniędzmi w dół. Jak sam pan Damian mówił, to też sprzedał ostatnio kilka mieszkań, bo potrzebował po prostu pieniędzy. Te pieniądze zainwestował na giełdzie, raz stracił, teraz mówi, że jest coś tam na plus. Ale szczerze mówiąc, ja nie chcę tutaj się śmiać z czyjegoś nieszczęścia oczywiście, ale wcale mi nie żal osób, którym wiedzie się w tym momencie gorzej, kiedy oczywiście naganiali na te wszystkie cudowne projekty i zarabiali kupę pieniędzy z afilacji, to oni się cieszyli, byli bogami, jeździli po świecie, nie wiadomo gdzie i ile razy byli za granicą, a teraz jak jest gorzej i te wszystkie projekty poupadały i kapitał zamrożony w gównianych projektach, no to teraz jest płacz i po prostu dzieje się źle oczywiście, tak? Tutaj teraz mówi, że dajcie mi 100 bitcoinów na start, a wypromuję wasz tutaj biznes. Jak to, Damianie, oglądasz? Sorry, wiesz co robiłeś. Wiesz co robiłeś, siedzisz w tym biznesie od wielu, wielu lat, wiesz jak to wszystko działa. Kiedy są klienci, kiedy jest narybek na nowe projekty, żeby ktoś w takie piramidy wchodził, no to oczywiście na tym można zarabiać kupę kasy i ja walczę z tym na swoim kanale i wiele, wiele osób z Kryptonarodu walczy właśnie z takimi osobami, które naganiają na takie projekty i doskonale o tym wiecie, bo wielu z Was pisało do mnie, groziło mi nawet na mailach, żebym przestał, żebym pousuwał niektóre filmiki, no bo niestety, ale zagrażało to reputacji firmom, w które po prostu Wy inwestowaliście i do których promowaliście nowe osoby. Także no przykro mi, że Wam się tak teraz wiedzie. Oczywiście nie chcę, żeby Wam się jakby wiodło źle w życiu w tym momencie, ale z tego co wiem, to teraz wchodzicie już w bardziej legalne projekty, gdzie jest trochę mniej pieniędzy do zarobienia i tak dalej. I może to jest droga, gdzie będziecie te pieniądze mogli faktycznie zdobyć, a nie na nieszczęściu ludzi. Jak macie promować dobre biznesy, bo MLM to nie jest coś złego. Jak ktoś tam jest z MLM-u i nie wiem, w Avonie na przykład sprzedaje, czy tam jakieś banki reklamuje i tak dalej, no to jest normalny biznes z faktycznym produktem, który na siebie zarabia. A jak wy promowaliście zawsze jakieś gówniane projekty, gdzie wypłacane pieniądze były tylko z wkładu kolejnych osób, jak w typowej piramidzie finansowej, no to niestety, ale nie żal mi takich osób, które coś takiego robiły, nie żal mi osób, które straciły tam pieniądze. Oczywiście mówię tutaj o promotorach, no bo ludzie, którzy wchodzili za ich radą, że tak powiem, no tych trochę mi też nie żal, bo jakby mogli przewertować takie informacje, oczywiście tak, no ale oni pięknie mówią, fajnie tutaj oczywiście wszystko pokazują, jakie te wyniki będą, jakie procenty i rozumiem, że ktoś nowy wchodzący na rynek mógł się na to nadziać, nawet będąc bardzo nieświadomym jakby w tej tematyce. Dla osób, które właśnie chcą zobaczyć, to na swoim kanale mam taką playlistę, nazywa się Skamy i Piramidy Finansowe, jest to tylko 9 filmów, bo nie dodałem tu jeszcze wszystkich materiałów o skamach i o piramidach finansowych, więc tutaj jeszcze tych materiałów troszkę się doda, no i możecie sobie poglądać te filmy w tej właśnie tutaj tematyce.
No i to by było na tyle. Zobaczmy jeszcze na AMPL-a na chwilę, dolar 30, no ta świeczka jest jaka jest. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Co wam chcę więcej powiedzieć? Osoby od konkursu, pamiętajcie, żeby się zgłaszać. Dzięki wszystkim, że jesteście na tych premierach, że oglądacie te premiery. Dzięki wszystkim, którzy subskrybujecie ten kanał. Już jest 6400 osób. Nie wiem, przez 5 dni wbiliście chyba 400 subskrypcji, także szaleństwo totalne, podoba mi się to. Mam nadzieję, że Wam również się podoba wiedza i te informacje, które Wam tutaj przekazuję na kanale. Także wbijajcie na Discord, jeszcze 5 osób chyba i będzie nas 1200. Także rozwijajmy tę społeczność, pomagajmy sobie wzajemnie na Discordzie, ale też nie uprzykrzajmy sobie tam życia. Dobra, także widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć i niech Rebase będzie z Wami. <laughs>